No i widzisz, jak na nowego konia nie jesteś taka zła. Chodź dalej. Będziemy jechać w teren. Jej! No chodź ty, mój brudasku, wyczyścimy cię. Mój ty kochany przyjacielu Angusie. No hej, Azja. Już ci to mówiłam zresztą, ale... O kurczę, gdzie to siodło? O! Zakładamy ci siodło. O. No. Okej. Dobra, to teraz o głowie. Dobra, przestań i zamiast mnie gryźć i kopać, daj mi ten łeb. Niedobry. Tato, tak? Pójdę sprawdzić co u Emilki, dobra? Chcesz, to możesz ją zaprosić nawet w teren. Nie wiem, czy się zgodzi, w końcu wiesz, co się z nią działo, prawda? Dobra, to idź, poczekamy. Jak mi już jesteś odłany? Dobra, to idź. O, hej. Hej, właśnie do ciebie szłam, wiesz? A ja do ciebie też. Jak się czujesz? No, już trochę lepiej. Jedziesz w teren? Nie za bardzo mogę, wiesz, jestem podziębiona. A, no tak. A jak tam konik? Też już lepiej. Już tak się nie macha tymi nogami na boki. I się nie trzęsie. A, okej, my jedziemy w teren. I jak wrócę, to ci powiem pewien mój sekret bardzo taki ważny. Mam nadzieję, że nikomu go nie zdradzisz. Okej, to miłej jazdy. Dzięki i wypoczywaj. Pa, pa. Wszyscy gotowi? To jedziemy, tylko trzymać się ładnie szyku i nie przekraczać mnie, dobrze? Dobrze, panie Darku. Jedźcie pierwsze, ja muszę coś sprawdzić, dobrze? Okej. Gosia została w tyle i potem skręciła do Diamandy. Hej mała, tym razem mam dla ciebie marchewki. Chodź do mnie. Dobry koń. Dziewczyny spędziły razem trochę czasu, w sensie koń i dziewczyna. I doszło właśnie do tego. Koń zaufał Marcie tak bardzo, że położył jej głowę na kolanach i zdrzemnął się dobre kilkanaście minut. Daj, zdejmę ci to coś. Tylko obiecaj, że nie ugryziesz. Ufamy sobie, prawda?
No, tak o wiele lepiej. Czyli ty kiedyś jeździłaś pod siodłem. Musieli ci jakoś zepsuć. Ciii. Dobra, wystarczy. Założę ci to z powrotem, żeby się nikomu nie zrobiła krzywdy. Ale niedługo ci to z powrotem zdejmę. Nie martw się, jutro przyjdę. Tylko z innym wyposażeniem. Wezmę siodło i jagłowie. Osiodłamy cię. No, Emilko, chciałabym z tobą porozmawiać o czymś. O czym, Marta? No wiesz, to tak jak ci mówiłam, że coś ważnego, prawda? No. Pamiętasz może, jak coś szumiało w krzakach? No. Ja wiem, co to było. No, nie, nie gadaj. Jakiś struś. Nie, nie struś. Ale obiecujesz, że nikomu nie wygadasz? No przecież najlepszymi przyjaciółkami jesteśmy, więc komu miałabym wygadać? Obiecujesz? Obiecuję. Więc tak, jak ty odjechałaś, to tam z krzaków wystawała głowa konia, siwej klaczki. Podejrzewam, że kamarz albo jakiegoś, nie wiem, hucuła, mieszańca, coś takiego. W każdym bądź razie ten koń miał na sobie kaganiec. I tak ple, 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 ple przez cały wieczór. W każdym razie dziewczyny opowiedziały sobie nawzajem o tym koniu. Były podejrzenia, co to może być i kiedy tam się wybiorą. I zaplanowały, że następnej nocy, najbliższej nocy pójdą do tego konia i co spróbują z nim zrobić? Chcecie się dowiedzieć? Oglądajcie następny odcinek.